Tak, 4 klucze, kochani. Zatem radośnie wybieracie dziś swój rozkład po oprawce ulubionego tarota Vision Quest, Nocne Słońce, Manga Tarot, Nicoletta Ceccoli Tarot, albo po kolorze ulubionego klucza, zielony, biały, różowy, złoty. Kochani, nie przeciągamy, tylko galopujemy do naszych taroskopów na przepięknie rozpoczynający się tydzień. 1, 2, 3, 4. Timecody zawsze macie podpięte pod filmem. Zielony klucz i Vision Quest Tarot i patrzymy. Sezamie, ze szczęściem do tego tygodnia, aż otworzyłam normalnie wytrychem zamek. Patrzmy. Kochani, as powietrza w przepięknym szamańskim piórze tutaj pokazany. Dużo informacji będzie w tym tygodniu. Warto mieć uszy szeroko otwarte i oczy również. Jak ja to powiedziałam? Okej, uszy <laughs> nastawione, oczy szeroko otwarte. Natomiast chodzi o to, że tu będzie być może nawet podpisywać będziecie jakieś akty, dobrze pojęte pakty, unie. Tutaj trzeba oczywiście przeglądać dokumenty, niemniej jednak informacje, śmiałe decyzje, podpisywanie wiążących kontraktów, to może być to, co tutaj jest na rzeczy w tym tygodniu. Patrzmy na sferę pieniądza. Dziewiątka ognia, wewnętrzna siła. Popatrzcie na energię tej karty. Taka maczuga, która przebija jakieś ograniczenia, powiedziałabym. Ja uważam, że potoki Waszych finansów tutaj w tym tygodniu, mówimy o tym, co się zaczyna nakręcać, jakby rozszerzenie idzie, jakaś akcja, że Wy się z czymś być może mierzycie takim, co Wam się wydaje trudne, ale tu energia zwycięska z tej karty idzie, więc powiedziałabym, że warto wykazać tą wewnętrzną siłę, bo jest coś takiego, co mówi, że walczycie o swoje i może tego pieniądza przybyć w Waszym życiu, wręcz. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe albo szkołę, uczelnię, a tutaj as, kurczę, buław. Ognista strzała, która wprost w kosmos leci z jakąś Waszą petycją, powiedziałabym, że są nowe początki. Energia czegoś, jak to się mówi, żeby zacząć jeszcze raz od nowa, albo w ogóle, żeby zacząć inaczej, albo w ogóle, żeby coś zacząć. Impet, energia, pasja, wola życia, siła, która przebija wszelkie przeszkody. Bardzo dynamiczny tydzień, kochani, taki ekspresyjny, to widać od razu, ale tutaj potencjał też bardzo duży i nie bójmy się nowych początków i nie bójcie się tej energii, która Was rozpiera. Teraz jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, czwórka powietrza, kontemplacja mówi o tym, słuchajcie, tu jest taka cicha woda brzegi rwie. Tu jest moment, kiedy może Wam się wydawać w tym tygodniu, że sprawy stanęły w miejscu, że potrzebujecie, no mówimy o emocjach czy uczuciach, że potrzebujecie zagłębić się jakąś wewnętrzną świątynię dumania, niemniej jednak tutaj moment, ja bym powiedziała, ciszy przed dobrze pojętą burzą jakąś emocji jest pokazany. Jakby nowe słońce, które wstaje na horyzoncie. Także, kochani, coś tu się dzieje, ale póki co cicha woda brzegi rwie.
Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w duetach, w parach, córka wody. Córka wody jest energią, która mówi o tym, że wasze dzieci mogą przysporzyć Wam jakiegoś uśmiechu czy czarujących momentów w tym tygodniu, jakieś miłe zdarzenia związane z szeroko pojętymi pociechami, mniejszymi, dużymi i bardzo dużymi. Ale ogólnie tydzień, który mówi, żeby zająć się tym, co najbliższe sercu, najbliższe Waszym uczuciom, żeby dać innym bliskim Waszym promień uśmiechu, otoczyć ich opieką, może gdzieś zaprosić na dobrze pojęte jakieś tutaj rozmowy we dwoje przy zastawionym stole i tak dalej. Energia, która mówi napoję, nakarmię, sprawię, że atmosfera będzie miła, jest wskazana w tym tygodniu. Jakieś miłe wydarzenia w ogóle na horyzoncie. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, małe koło medycyny mówi o tym, że tu, kochani, to jest szamański tarot. Warto by było jakiś krąg mocy zrobić, coś oczyścić, coś odtruć, porozmawiać, pomedytować z wyższym ja, jak tam chcecie. Wasze zdrowie tak naprawdę domaga się tego, żebyście tutaj gdzieś oddali się jakiemuś małemu szamańskiemu kręgowi, który stworzycie gdzie chcecie i po prostu porozmawiali z tym, co nazywamy wyższą jaźnią. Ułożyli coś między sobą a nimi. Teraz tak, kochani, jeśli patrzymy na to, na podpowiedzi, jakie idą od aniołów, dla tych, którzy uważają, że mają aureolki nad głowami, słuchaj innych. Mniej mówić, bardziej empatycznie nastawić się na słuchanie, taka jest wskazówka od Waszych braci. A ci z Was, którzy uważają, że mają różki, kopytka <laughs> i widełki, jaka jest podpowiedź od Waszych współbraci? Kochani, dobra konwersacja to jest pożywienie, pokarm dla duszy, więc tu Was namawiają po prostu, żeby zaprosić kogoś na kawę do domu albo być może po prostu na jakieś miłe tête à tête, kochani. I teraz dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem magiczną podkową, zastukany, zaklepany. Życzę Wam przepięknego tygodnia. Rozkład numer 2, tarot Nocnego Słońca i biały klucz, sezamie, otwórz się. Szczęściem wytrychem szczęście otwieramy i patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Królowa Mieczy, kochani, rzeczywiście możecie mieć poczucie takich energii, które Was trochę kontrolują i nadzorują, ale to chodzi o to, żeby wykazać się perfekcją w tym tygodniu, żeby wykazać się chłodnym rozsądkiem, logiką. Serce troszeczkę w klatce trzymać, ale to na zasadzie takiej, żeby nie dać się mu tam za bardzo wyrywać. Tutaj jest wskazana jak gdyby percepcja, logika, wyostrzenie, wyśrubowanie tych zmysłów. Nadmierna kontrola niewskazana, ale zdrowy rozsądek zawsze w tym tygodniu. Ok, patrzmy zatem, jeśli chodzi o sprawy portfela, finansów, tu dynamicznie, tu jakieś akcja normalnie, tak jakby te wasze finanse nabierały rozpędu, tak jakby próbowały znaleźć Przejście, światło w jakimś tunelu. Powiedziałabym, że tu są być może palące wydatki, że trzeba będzie, jak to się mówi, jakby rzeczywiście wydać, jak to się mówi, sporo pieniędzy na coś, co od dawna tego potrzebuje. Czemu nie? Ale chodzi o to, że finanse jak gdyby próbują się przecisnąć, próbują znaleźć nowe drogi, którędy płynąć, jak do Was dotrzeć, więc szeroko się trzeba nastawić, co wszechświat podpowiada, włączyć ostrze percepcji, bo być może będą podpowiedzi, jak poszerzyć ten strumień tutaj finansów w Waszym życiu, przypływały w tym tygodniu. O coś tu chodzi. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, czyli szkoła, uczelnia albo praca, albo biznes wasz własny, to kochani moi, dziewiątka mieczy. A dziewiątka mieczy zawsze nam mówi o tym, że być może trochę eskalujemy i przesadzamy z pewnego rodzaju obawami, że być może diabeł nie jest taki straszny, jak sobie go gdzieś tam malujemy. Zatem strach się bać i namowa do tego, żeby przestać się bać, żeby zrobić w końcu to w tej dziedzinie, czego tak naprawdę najbardziej się boicie, bo okazuje się, że wszystko to, czego pragniecie, jest po drugiej stronie tego lęku. Być może trzeba pójść z kimś porozmawiać bardziej otwarcie, być może trzeba w końcu wyrazić jasno swoją opinię. Ogólnie przestajemy się bać, strach się bać i zaczynamy robić to, czego najbardziej do tej pory się baliśmy. Taka jest podpowiedź z tej karty płynąca. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, to tutaj karta gwiazda. Kochani, gwiazda może mówić coś takiego, że jakaś znajomość przez internet rzeczywiście tu się szykuje. Oczywiście logika zawsze wskazana i tak dalej, ale tutaj szeroko pojęte kontakty przez tak zwane szklane ekrany, czyli telefony, komputery czy coś takiego będą ożywione w tym tygodniu. Może to też świadczyć o tym, że Wy jesteście postrzegani jako osoba dość trudno dostępna, być może bardziej chłodna niż Wy jesteście, bo gwiazda mówi o czymś takim, że świecimy wysoko na firmamencie, jak gdyby jesteśmy mało osiągalni dla większości osób. Może tak być. Natomiast ogólnie pachnie mi tutaj jakimiś zawirowaniami pozytywnymi w internecie. Tydzień, który będzie rozkręcał takie energie. <laughs> Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w duetach, tutaj królowa buław, tu jest ogień ognia. Dziewczyny, będziecie rządzić w tym tygodniu. Panowie, trzymajcie się i tam partnerkę po prostu nie złym słowem, tylko kwiatkiem, jeśli wasza piękniejsza połowa jest w temperamencie królowej buław, to po prostu dużo kwiatów w tym tygodniu. Ogólnie jednak tydzień taki, który mówi, że będzie tutaj dużo fajnych, takich nieprzewidzianych zdarzeń, które rozkręcą ogień w parach i warto poddać się tej czarującej energii, która mówi, że czasami warto się dać wziąć z zaskoczenia okolicznościom, które są przyjemne i pójść za tym, co nam tutaj życie oferuje. Impulsy, jakieś pewnego rodzaju takie fajne radości, które przychodzą znienacka, ożywiają życie w parach. Warto się temu poddać, tak bym powiedziała. Jeśli chodzi o Świątynię ciała, czyli o zdrowie. Zdrowie stabilne. Tu raczej, że tak powiem, nie należy się spodziewać jakichś, nie wiem, wychłodzeń, nagłych katarów i tak dalej. Zdrowie raczej stabilne. Jedyna podpowiedź jest tylko do Was taka, że jeżeli ktoś z Was, ja się nie czepiam, ale jeżeli ktoś z Was ma jakieś takie, powiedzmy sobie, nie wiem, pewnego rodzaju narośle, które od dawnego czasu chce usunąć, to warto oczywiście pójść do dobrego lekarza, który powie, czy można, ale ten jak gdyby zabieg byłby po prostu, jak to się mówi, nie ma się czego bać. <laughs> Tutaj też się nie ma czego bać, jeśli od dawna to chcecie zrobić, tylko wcześniej niech oczywiście skonsultuje to lekarz, ale ogólnie zdrowie stabilne. I teraz patrzymy podpowiedzi od aniołów dla tych z Was, którzy uważają, że aniołem są. To mamy tak, porzuć troski. No kochane anioły, to Wam chyba nie musimy tego mówić, żeby się nie troszczyć tutaj tak bardzo o wszystko i o wszystkich, zaufać wszechświatowi. A teraz podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że ich bracia są tam, gdzie różki, kopytka i tak dalej. Podpowiedzi. Kochani, dajcie sobie pozwolenie, żeby po prostu gdzieś tutaj wybryknąć na jakąś swobodę. Więcej luzu, wolnego czasu chciałoby się powiedzieć. Dajcie sobie pozwolenie, żeby mieć przyjemne momenty odskoczni od pracy. Kochani, teraz tak, dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha odpychamy, pach, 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 szerokim łukiem, zastukane, zaklepane. Życzę Wam pięknego tygodnia. Pa, pa.
Różowy klucz i tarot manga. Szczęście wytrychem otwieramy, a raczej różowym kluczem do tego tygodnia i patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Dziewiątka kielichów. Kurczę, na tych kartach zawsze w dziewiątkach kielichach mówimy słodko, miło, przyjemnie, życie jak w przysłowiowym Madrycie. Czyli jest to tydzień, który jest miły, gdzie będziecie może na pełnym programie sybaryty życiowego chodzić i warto sobie na to pozwolić. Być może też jakieś zdarzenia przybędą do waszego życia takie, które w wyjątkowy sposób spowodują, że poczujecie się dopieszczeni energią wszechświata pod każdym względem. Miło, ciepło, przyjemnie, przytulnie. <laughs> Kochani, jeśli chodzi o finanse, portfel, tutaj karta Sądu Bożego mówi, że idą jakieś energie, które chcą uzdrowić wasze pole finansów. To mogą być trudne decyzje? Mogą, nie mówię, ale ogólnie karta Sądu Bożego jest kartą poważną, mówiącą idę po to, żeby uzdrowić pewnego rodzaju tutaj sprawy, których ja dotyczę. A zatem idzie, jeszcze raz podkreślam, coś takiego, co spowoduje, że waszym finansom powinno się lżej oddychać i wam również. Decyzje mogą zapadać śmiałe, odważne, trudne, ale odważne. Mogą też być takie momenty, które będą wymuszać takie śmiałe, odważne na was decyzje, ale trzeba wiedzieć, że to jest tydzień, który pomaga wam uporać się z pewnego rodzaju procesem, który nie był zdrowy dla waszych finansów. Teraz tak, jeśli chodzi o sprawy pola zawodowego, szkoła, uczelnia, tu bym powiedziała, że warto już przestać płakać czy żałować czegoś, co powinno było odejść z waszej ścieżki zawodowej w ten czy inny sposób i co się stało, jakieś poczucie żalu, straty, nad którym się człowiek zatrzymał. I moment jest trudny, zapewne jest ważny, niemniej jednak warto tutaj w tej karcie nauczyć się odpuszczania, albowiem jeśli odpuścimy to, co odejść powinno, nawet jeśli uważamy, że nie zasłużyliśmy na coś i tak dalej, jeśli puścimy to uczucie, ścieżka zawodowa otworzy Was na zupełnie nowe, nieznane dotąd horyzonty. Tu chodzi wszystko o tym, żeby wyjść z jakiejś krainy bólu, poczucia straty, łez i tak dalej, i tak dalej. Zatem mówimy temu wszystkiemu z wdziękiem adieu w tym tygodniu, tym bardziej, że będzie się on starał nam nieba przychylić. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla tych, którzy są solistami, jedynakami, ciekawe, bo odwróciła się trójka buław, powiedziałabym koniec, stanęło na głowie okres wyczekiwania, bo ona się odwróciła, ta karta, czyli powiedziałabym, że koniec jakiegoś w Was poczucia, przejście do akcji, koniec takiego wyczekiwania na coś, co powinno samo nadejść. Tutaj możecie bardziej dynamicznie brać sprawy w swoje ręce, rozkręcać potoki i wiry towarzyskie, inicjować pewnego rodzaju zdarzenia i to jest okej. Wiosna szeroko się uśmiechnęła, lato Was rozgrzewa, jesienią być może już, że tak powiem, będziecie rozglądali <laughs> rozkłady tutaj, z tej strony. Dobrze, jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w duetach, kochani, dwójka kielichów, no sama energia tej karty mówi, no tutaj po prostu dobrze pojęte porozumienia, dobrze pojęte oczarowanie sobą nawzajem. To są chwile bardzo romantyczne, to są pojednania, jeśli gdzieś były właśnie, ale ogólnie to tutaj mówię, że jak dwa gołąbki po prostu, jak dwa gołąbki po prostu kielichy miłości będziecie pić w tym tygodniu razem we dwoje, może jakieś urlopy, może dobrze pojęte romantyczne noce i upojenia i tak dalej. Tu romantycznie, tu pięknie, tu cudownie, tu w ogóle, no chapeau bas, kochani. <laughs> Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, rycerz Pentakli każe nam powiedzieć, że zdrowie jak dzwon, ja tu stoję pewnie i nie boję się tego, co ewentualnie ani wiatrów, ani niczego, co tam ewentualnie na horyzoncie, bo zdrowie mówi do Was, jestem tutaj stabilny, jestem pewny. Jedyne co to metabolizm może być trochę wolniejszy, więc po prostu trzeba zwracać uwagę na to, co się je i gdyby się chciało zrzucić na przykład trochę masy, albo jeśli się chce przybyć, to okej, to można, że tak powiem, w podniebieniu dogadzać. I teraz jeśli chodzi o podpowiedzi aniołów dla tych z Was, którzy uważają, że tam są ich bracia, to oni Wam podpowiadają, żeby być zadowolonym ze wszystkiego, co już osiągnęliście. Czyli gdzieś tutaj za mało się doceniacie, trzeba zrobić przegląd wszystkich Waszych osiągnięć i powiesić sobie, poważnie mówię, jakiś medal za to wszystko. Teraz tak, diabełki dla tych, którzy uważają, że tam są ich bracia, co powiedzą? Kochani, wsiadajcie w kosmiczny pojazd waszych marzeń i podążajcie w kierunku waszych snów. One się mają szansę spełnić. Życzę Wam... A, stop!
Zastukałabym jeszcze raz. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia. Pa, pa!
Tarot Nicoletty Ceccoli i różowy klucz. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Karta Sąd Boży, ale tu widzimy taki przepiękny labirynt i białego królika, który ma klucz. Zatem chciałoby się powiedzieć, w tym tygodniu podążać za białym królikiem, znajdziecie wiele kluczy do rozwiązań wielu labiryntów w waszym życiu. Tutaj tydzień wymaga, Sąd Boży zawsze mówi, śmiałe, przemyślane decyzje, takie rzeczywiście mogą być punkty zwrotne w tym tygodniu. Być albo nie być, w tą albo w tamtą stronę i tak dalej. Niemniej jednak klucze będziecie mieli podawane przez kosmos, więc zatem śmiało można je brać i trzeba kopać w króliczej norze, nie bać się tego w tym tygodniu, bo tu będzie wiele labiryntów do pokonania, do wyjścia, tak bym powiedziała, czyli sytuacji jakichś kryzysowych. Tydzień, chciałoby się powiedzieć, podaje rozwiązania. Ok. Jeśli chodzi o finanse, to one nam tutaj nieco tak jakby zamarły, ale to może być stagnacja chwilowa, a może one też się dopominają, żeby przyglądnąć, czy one są dobrze ulokowane, czy wszystko z nimi tam, że tak powiem, ok, to inna sprawa. Portfele stare, jeśli macie, to wymieniać, bo karta śmierci może mówić po prostu, że portfel najzwyczajniej w świecie no już energii nie trzyma, więc przyglądnijcie się, jak to się mówi, ruszcie energię waszego finansowego feng shui. Ale dodatkowo też chodzi o to, że rzeczywiście finanse mówią, że one chcą odpocząć, czyli nie jest to tydzień na jakieś generalnie mocne wydatki. Trzeba tutaj przyglądnąć się temu, dlaczego one chcą poleżeć czy odpocząć, być może zweryfikować, przetransformować swój pogląd na pewnego rodzaju to, czego potrzeba, czego nie potrzeba w tej chwili w życiu. Must have ogólne trzeba mieć, wiadomo, jedzenie i tak dalej, ale ogólnie finanse mówią, tu nam dobrze, na razie zostawić. Jeśli chodzi o wow, sprawy zawodowe, tutaj się położyła karta diabełka. Możecie mieć poczucie, że sprawy wymykają się spod kontroli, że wobec pewnych sytuacji jesteście jakby bezsilni, bezwolni. Niemniej jednak proszę pamiętać, że to jest energia tygodnia i ona jest dość ułudna na miejscu pracy, bo tydzień będzie mówił i ja podaję Ci klucze i rozwiązanie do sytuacji bez wyjścia, tylko tu się nie należy spieszyć, tu należy kierować się logiką. Niemniej jednak warto też zwrócić uwagę na pewnego rodzaju ewentualne toksyczne układy w Waszych ścieżkach zawodowych, czy też na szkole, uczelni i po prostu, tak jak to się mówi, zastanowić się, czy nie warto zmienić podejścia wobec niektórych osób tam, tak to powiem. Jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, dla tych, którzy są solistami, jedynakami, och, tu jakbyście dosłownie przeszli przez ucho jelne. Tu jest przejście, odważycie się na coś, śmiały krok. Ten śmiały krok, dosłownie jak nad przepaścią, gdzie lawirujecie tutaj wręcz tak jakby, żeby nie spać, to może również znaczyć to, że pokonacie jakąś tremę i wyjdziecie z otwartą propozycją do osoby,
Do której od dawna chcieliście uczynić jakiś gest, ale może to znaczyć również, że odważycie się na coś w waszym życiu uczuciowym, na co do tej pory w ogóle nie mieliście jak gdyby odwagi. Pokonacie czy też pewnego rodzaju chorobliwą nieśmiałość, czy też w ogóle jakiś tam odcień nieśmiałości w was i przekroczycie jakiś Rubikon. Idzie coś, co powoduje, że większa odwaga, większa śmiałość wkracza w wasze pole, zatem ono musi zacząć rozkwitać, bo wy jesteście bardziej odważni, bardziej zdecydowani. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, przepraszam, w duetach, oczywiście, że w duetach, w parach, <laughs> to tutaj, kochani, taka energia, która mówi, że pewnego rodzaju awanturki mogą wisieć w powietrzu i dom latających sztyletów może być w oczach w kierunku waszym, ale pytanie, czy to nie jest jak gdyby agresja innych osób na waszą parę, na wasz tandem, który kuje po oczach, zostawiam otwarte. Jeśli u was są ciche dni, to warto je, jak to się mówi, znaleźć kluczyk i rozwiązać tą sytuację w sposób pokojowy. Jeśli u Was jest wszystko cacy, zwróćcie uwagę, czy ktoś, jak to się mówi, nie ma tak zwanych zapędów jakby złego oka na Waszą parę i wtedy kadzimy, odczyniamy, jak gdyby pilnujemy przede wszystkim tajemnic swojego związku, nie dzielimy się z tajemnicami swojego związku, albo też dobrymi, albo też złymi, z kimś, kto jest mało życzliwy. Taka osoba może być w Waszym otoczeniu, tak jakby. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, tu as denarów, kochani, wszystko cudownie, a dziewczyny, które by chciały zajść w ciążę w tym tygodniu, ta karta podpowiada, że będzie Wam tydzień w tym bardzo pomagał. Jeśli dziewczyny nie chcecie zajść w ciążę, to w tym tygodniu <laughs> bardzo uwaga, tak bym powiedziała. Natomiast ogólnie zdrowie w asie denarów bomba, rozkwita, możecie tutaj wręcz przeżywać cudowne metamorfozy. I teraz podpowiedzi od aniołków dla tych z Was, którzy uważają, że tam są ich współplemieńcy, współbracia, żyj własnym życiem. Zatem skupiamy się na sobie, dajemy spokój innym. <laughs> Jeśli chodzi o podpowiedzi od diabełków dla tych, którzy są tam, gdzie różki, kopytka i tak dalej, no moja ulubiona karta. Wykreuj swój unikalny styl i jesteś jego posiadaczem i niech moda pocałuje Cię w nos. To mówimy metaforycznie i bardzo szeroko. Teraz tak, jeśli chodzi o podkówkę, to dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem, zaklepane, zastukane. Życzę Wam pięknego tygodnia. Pa, pa!